Jestem Ania i studiuję zdrowie publiczne na Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Trenuję boks prawie już rok. Na pewno pomógł mi on się uwolnić trochę od takich negatywnych emocji i też tego, co mnie nauczył, to akceptować właśnie tą swoją niepełnosprawność i doceniać tą sprawność, jaką mam ja, bo dla innych y, może to być po prostu marzeniem. Podczas treningu lubię najbardziej to, że nawet po ciężkim dniu y, pełnym wrażeń mogę to po prostu gdzieś upuścić ze siebie, przez co teraz jestem spokojniejsza dużo. I fajne jest też to, że uczymy się podczas treningów empatii i cierpliwości. Sport nie przeszkadza mi w studiowaniu. E, bardzo dobrze sobie radzę na studiach, e, a oprócz tego mam e, staż e, w redakcji Uniwersytetu Jagiellońskiego, e, a dokładnie Instytutu Zdrowia Publicznego, i tam właśnie zajmuję się mm, grafikami, piszę swoje artykuły, w tym o niepełnosprawności. Co prawda medali i pucharów jeszcze nie posiadam, ale mam za to inne bardzo ważne osiągnięcie. Na samym początku trenowałam z dużo zaawansowanymi chłopami. Wszystko zmieniło się w momencie, gdy na treningi przyszedł siedmioletni Kasper. Kasper na początku ćwiczył tylko dziesięć minut, a dzięki temu, że ja stosowałam z nim zabawy, zachęciłam go do sportu w taki sposób, że teraz mój mały przyjaciel jest w stanie ćwiczyć półtorej godziny bez przerwy. Co ciekawe, właśnie ta opieka nad Kasprem na treningach przekonała mnie i zainspirowała do podjęcia drugiego kierunku studiów, jakim jest poradnictwo rodzinne i psychologiczno-pedagogiczne. Odkryłam sobie, że po prostu to jest to, co chcę robić w przyszłości, czyli opiekować się e, młodszymi. To, to, co bym chciała powiedzieć na koniec, to nie przejmuj się opinią innych lub swoje, bo sport może zmienić twoje życie, tak jak boks zmienił moje.